Michał Żebrowski w 2009 roku ożenił się z młodszą o 15 lat Aleksandrą Adamczyk. Byłem przekonany, że to mnie ominie, że jestem skazany na samotność. Kiedy już nawet pogodziłem się z tym, że nie znajdę bratniej duszy, pojawiła się Ola, przyznał na łamach Gali. Para doczekała się trzech synów, Henryka, Franciszka i Feliksa oraz urodzonej w lipcu 2022 roku córeczki. 9 września aktor pojawił się w studiu Dzień Dobry TVN, w którym opowiedział o swoim późnym ojcostwie. Ewa Drzyzga i Krzysztof Skórzyński w poniedziałkowym wydaniu Śniadaniówki zapytali się Michała Żebrowskiego o to, kto rządzi w domu. Aktor wyznał, że mimo pracy w teatrze do późnych godzin stara się być obecny w życiu swoich dzieci. O której wieczorem wracasz do domu po robocie? Zapytała Ewa Drzyzga. No to teraz 22:30 23:00. To jest taka katastrofa. Właśnie to są te ciemne strony tego zawodu, że wtedy, kiedy inni zaczynają jeść obiad, kolację, siadają i rozmawiają z dziećmi, to ja muszę fikać koziołki. Ale jako dyrektor teatru mogę sobie też ustalać grafik pod, że tak powiem, wyjazdy dzieci, te wszystkie przerwy świąteczne czy wakacyjne. Więc to jest ten plus, przyznał. Żebrowski wspomniał także o tych gorszych momentach, które nie są łatwe dla dzieci, czyli szkoła i przedszkole. Na koniec Michał Żebrowski wyznał, że kiedy tylko może zabiera dwóch starszych synów ze sobą do pracy. Dodał, że rozmowa jest kluczem do wszystkiego.